Powiem wam, że to są takie schody, że tyle lat mieszkałam, wiecie, zasuwałam po schodach. Teraz 2 miesiące nie chodzenia po schodach i a wiecie, jaki myk? Dyszę ledwo. Tak powiem. I żeby ludzie się nie patrzyli, to biorę telefon, że o, halo, zatrzymam się, pogadam. Macie tak. Serio. Żeby ktoś nie zauważył, że ducha mało nie wyzione. Brawo, sama z siebie się śmieję, słuchajcie. A mówię, wezmę telefon, że niby dyszę, że niby gadam. Serio. Śmieszne. Brawo. Słuchajcie, ja już choinki nie mam, ale karnawał chyba nadal trwa. Patrzcie, jeszcze światełka. O Boże. Także spocona po schodach. Czekam na smoka. Ja lecę po schodach, zadyszkę, a jego jeszcze nie ma. No. A to mówią, że to na kobiety czekają faceci. Serio? 100 lat później nie ma smoka, 200 lat później nie ma smoka. No ale w sumie smoki to wymarły gatunek, więc może w ogóle się nie pojawi. No nic, czekam dalej. Mam nadzieję, że się doczekam. 300 lat później nadal nie ma, zaraz minie, czy już 3 wieki minęły i go nie ma. Czekamy nadal. Dobrze, że się nie starzeje przez te 300 lat.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself in you. I'm so addicted, it has to end. But why do I keep holding your hand? I am stuck and I'm hypnotized. Visions of you come and stay the entire night. My mind is.
Witam Was w nowym vlogu. Słuchajcie, byłam na zakupach w Biedronce i strasznie mi się zachciało takich smoothie. Słuchajcie, i kupiłam, Jezu, tak dawno nie robiłam sobie takiego, wiecie, smoothie, czyli owoce, tak, mrożone, takie, no czegoś takiego mi się tak bardzo zachciało. I w Biedronce zobaczyłam mango. Mówię, świeże mango, ale zobaczcie, jakie ładne. Naprawdę pachnie lepiej niż się męczyć i obierać. I wiśnie. I mam tu, jak ktoś jest ze mną dłużej, to pamięta pewnie, O, shaker taki, patrzcie. I naprawdę bardzo ładne te mango. I one sobie trochę się rozpuszczą. Dorzucę, nie wiem, mam trochę melona jeszcze, kawałek, już go prawie tutaj zjadłam, może go jeszcze dorzucę. Ale właśnie takie smoothie z mrożonych owoców i sobie zmiksuję. Tak mi się zachciało, słuchajcie, że mega. Miałam kupić kawę, nie kupiłam kawy. Kupiłam tam, wiecie, ręcznik do sprzątania, chusteczki, taki proszek niemiecki do prania rzeczy, trudno to nazwać rzeczami, dżiny, posłań, kocyków, waciki, te duże kwadratowe. I kupiłam ostatnio właśnie we vlogu w Szusz słyszałam o tej lasagne. Słuchajcie, ja lubię lasagne, dawno, 100 lat temu nie jadłam. Pomyślałam, że spróbuję, ale była tak w tej mojej Biedronce schowana, że mega. Także jak ją podgrzeję i ten, to powiem Wam, jaka ona jest i pokażę. Wiecie, końca tutaj te zakupy. Słuchajcie, ten serek zakopiański, oscypkowy jest mega. Wczoraj normalnie pochłonęłam całego, smok tylko 2 zjadł, a ja, tu jest chyba ich 6, czyli ja 4 wstrząchnęłam. Są tak dobre, nie są suche. Ta skórka czasami tutaj, bo one się nadają chyba do grillowania, no grill. Ale ja nie lubię właśnie tej skóry, jak jest taka za mocno wysuszona. Czasami jest za mocno wysuszona. I też w tej mojej Biedrze ledwo wypatrzyłam. Ale na Skoroszach Biedronce kupowałam i no wczoraj pochłonęłam całość, więc kupiłam dzisiaj też śmietanę, to do borówek, do owoców i jeszcze kupiłam, słuchajcie, strasznie mi się zachciało krupniku. No nie będę robić zupy całego garo, ale te zupy nie są złe. Ostatnio jadłam barszcz ukraiński, był dobry. Kupiłam jeszcze, ale to wczoraj kupiłam z dyni, a dzisiaj właśnie krupnik. Zresztą nie było za większego wyboru w mojej <laughs> Biedronce, był tylko krupnik i z dyni, a że z dyni mam w lodówce jeszcze, to właśnie dzisiaj sobie zjem krupnik. No, to jeszcze właśnie do końca. A no i jabłka oczywiście, słuchajcie, no. Jabłek u mnie nigdy dość. Na surowo albo wiecie, robię sobie tą fit szarlotkę, więc jabłka musiały być. Właśnie sobie chyba podgrzeję tego krupnika. No i później czekam, aż one lekko się trochę rozmrożą, więc to będzie taki deser na dzisiaj.
No, a na kolację może właśnie jak smok przyjdzie, to właśnie tą lasagne zjemy, to wtedy Wam powiem, czy faktycznie warta polecenia. No. To będę się odzywać później. Powiem Wam, że ten krupniczek naprawdę i nieźle smakuje. O, jak mi zaparował. Naprawdę dobry. No. Nawet Jean tutaj zagląda, tak? Dostaniesz, ale tu popieprzyłam. Także myślałam, że bo wyglądał tak, wiecie, najmniej korzystnie, ale naprawdę nie jest zły. Naprawdę. Gina poszła pić. To je. Słuchajcie, obawiam się, że tutaj mi się, o, zobaczcie, pościerały. No nie wiem, chyba się coś popsuło. Patrzcie, jak ładnie to wygląda. Ale tak to jest przepyszne. Jak lody. No smuteczek. Że się popsuł ten młynek. Pycha. Nic, zjem tyle, co się da. I to będzie <laughs> na tyle z moich zachcianek.
Neuronos. No nie.
Robię sobie śniadanie i właśnie sobie przypomniałam, a propos, słuchajcie, lasagne, to nie wspominałam Wam, lasagna, którą zjadłam z Biedronki, była ok. No nie mogę powiedzieć, że wiecie, że nie zjadłam jej i nie była dobra. Była dobra, ale ja jestem przyzwyczajona do innych lasagne. Była trochę taka nijaka, taka w smaku i trochę się tak za bardzo ciapała. Ja nie bardzo lubię takie klimaty i takie smaki, więc była ok. Spróbowałam ją, zjadłam, nie narzekam, ale jak ją zobaczę ponownie, to wcale jej nie kupię, bo wiecie, nie smakowała mi tak, aż tak, żebym chciała ją jeszcze jeść. No nie, zupełnie nie. Nie moje smaki, w ogóle tam żadnego smaku nie czułam. To była ala lasagna coś. To nie takie klimaty, które ja lubię. Także tyle właśnie chciałam Wam jeszcze <laughs> zrecenzować lasagne z Biedronki. Okej, ale szału nie ma i nie będę jej kupować. No nie.
Zobaczcie, jakieś zgnioty, pognioty. Dzisiaj te włosy ze mną nie współpracują. Zobaczcie, a to są moje baby hair, które wyglądają, jak ja bym próbowała sobie zrobić grzywkę, ale nie, słuchajcie, to są włosy, które mi wyrosły nowe po odżywce, którą chyba pokażę Wam już w tym denku. Jeżeli jest już to denko, to gdzieś tutaj zakładka do tego filmu Wam się wyświetli, a jeżeli nie, no to już wkrótce, bo ja tam mam już prawie na wykończeniu, ale na pewno w denku wspomnę o tej masce do włosów, która sprawiła, że dosłownie więcej włosów mi urosło. No i zobaczcie, te baby hair, to dosłownie jak ja bym próbowała sobie grzywkę robić. Tak, szykuję się do live'a z Wami, bo poniedziałki mamy Monday Mood live'owe, czyli na żywo będę testowała tą maseczkę miodową z Nacomi. Więc jeżeli ciekawi Was, jak ona się sprawdziła, jak ten test przebiegł, to tu gdzieś zakładka otworzy Wam się do tego live'a. Ja próbuję jeszcze coś <laughs> wykombinować z tymi włosami. Nie wiem, czemu tu mi się tak pofalowały. No, zmykam do Was do live'a, a z Wami widzę się potem. Skończyłam dla Was kręcić filmik, test podkładu. Słuchajcie, jestem nim zauroczona, serio. No, mega, mega. Więc jeżeli jesteście ciekawi w ogóle, jak ten podkład wygląda, jak się nakłada, to tutaj gdzieś zakładka się Wam pokaże, bo na pewno jeżeli tego vloga widzicie, to powinien być już test tego podkładu. Tyle Wam powiem. Ale powiem Wam, że no Mio, Mio na moich oczach ostatnio króluje. Może Wam w ogóle pokażę. Chyba już Wam pokazywałam, ale tutaj Was może postawię. Także sobie ostatnio lubię mieszać. Nie wiem, tutaj mam, wzięłam ten, nie wzięłam, bo tutaj nie robiłam tylko Wam test. Dobra, przyniosę sobie dwa pędzelki, którymi ostatnio nakładam i ostatnio robię sobie taką mieszankę żółtą i tą taką truskawkowo-budyniowo-malinową. Te dwa kolory.
Tak. Idę po pędzeleczki, to Wam pokażę trochę. Bo tutaj chyba ich nie wzięłam, no. Bo robiłam tylko test dla Was tego podkładu, więc malowanie przenoszę we vlogi. Może właśnie tak zrobimy. Także jestem ciekawa, czy ktoś z Was w ogóle miał tą paletkę, znacie mi ją w ogóle? Mnie bardzo kusi, słuchajcie, żeby wybrać się do Kontigo, żeby poswatchować inną paletkę i tym razem bym wzięła sobie matową. A nie mam nic na tym. Dobra, nie mam nic na oczach, słuchajcie. No to sobie i tak wezmę. Nie mam korektora nawet. I co z tego, jak te cienie i tak fajnie się rozprowadzają. Bardzo to naturalnie wygląda i właśnie to lubię. Tym pędzelkiem, to jest pędzelek z Inglota. Bardzo mi się podoba ten efekt. I teraz sobie biorę, tu troszkę przeczyszczę. To jest taki naprawdę, słuchajcie, żółty, musztardowy. Bardzo ładnie wygląda właśnie do, wiecie, jasnej tęczówki i ten. I ja sobie je tak mieszam dosłownie. O. Niewielka jego ilość i naprawdę, wow, robi się taka tęcza na oczach. Tusz już mam, ale to poprawimy tusz. I jeszcze tutaj w kąciku tego właśnie żółtego. Lubię ten efekt. Bo on jest bardzo taki, wiecie, rozświetlający. I naprawdę dający takie wow. Korektora sobie w ogóle nie nakładałam. Ale zobacz. Nie wiem, jak to w kamerze wygląda. Słuchajcie, kamera przekłamuje. Czasami już Wam to powtarzałam, ale będę to Wam zawsze powtarzać. Czasami przekłamuje na plus, czasami przekłamuje na minus. Ja tutaj w realu nie widzę potrzeby nawet pod, wiecie, korektora. Mam ten podkład i naprawdę to ten Eveline, wiecie, selfie time, który był z korektorem, potrzebował w moim odczuciu korektora, a tutaj nawet nie czuję takiej potrzeby, żeby korektora nakładać.
Myślę, że to też może być zasługa tej maseczki, bo ją tak nakładałam pod oczy i naprawdę widzę, że ta skóra wygląda bardzo dobrze. Naprawdę. Natomiast, żeby nie była taka płaska, to można ją lekko. No i tutaj od razu zobaczycie, że o, jak ładnie się nakłada na ten podkład. Szok. I on jest bardzo taki, Jezus, serio, to jest best of the best. Pięknie, po prostu pięknie wygląda. Dawno tak się, słuchajcie, nie zachwycałam podkładem. Ale na moje potrzeby w tej cenie uważam, że jest i trzyma się cały dzień, więc ja nie uważam, żebym potrzebowała, słuchajcie, nie wiadomo czego. Także tak to się prezentuje. Może Was przybliżę. Tak, widzicie? Tak wyglądają właśnie te dwa cienie, tak? Ten żółty i ten, no przepiękny. To na razie, widzimy się później. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale to przypomina śnieg. Uhu! Że słuchajcie, trochę chyba śniegu mamy. Kibel w tle, no oczywiście jak zwykle musi być. Słuchajcie, dzisiaj o właśnie sobie usiądę i pogadam do Was, bo dawno nie było takiej pogadanki. Tutaj sobie zaraz włączę lampę, żeby się doświetlić, żeby było mnie lepiej widać. I pogadamy sobie, bo pewien komentarz nasunął mi fajny temat do takiej pogadanki, bo dawno nie było pogadanki na moim kanale. Nawet chciałam poruszyć ten temat, ale mówię, nie chcę poruszać tematów, jakby wiecie, tematów, gdzie u kogoś innego są jakby tak rozkminą, problemem albo tematem. I właśnie pojawił się u mnie taki klimat, taki problem. Znaczy nie nazwałabym go problemem, ale właśnie super. Nawet ta osoba nie wie, jak fajnie przyczyniła się do tego, że dzięki temu mogę zrobić ten filmik, bo nie chciałam się też odnosić do mojego starego, zhejtowanego filmiku pestka awokado, bo chciałam, żeby było coś nowszego. No i w końcu pojawił się gość, który zostawił swój komentarz, swoją, jak przypuszczam, myśli konstruktywną krytykę, ale nie tylko. Więc pogadamy o krytyce I o tym, jak to przez tą krytykę często chcemy swoje kompleksy, wiecie, leczyć. Także zasiadam zaraz i sobie pogadamy. Więc jeżeli interesuje Was pogadanka a propos, wiecie, konstruktywnej krytyki, za którą siedzi tak naprawdę mały człowiek, który jest zakompleksiony. Na moim przykładzie, na moim filmie, bo to pod jednym tak znalazłam, to zapraszam Was, a tym bardziej chcę to zrobić jakby tak na gorąco, pewnie zobaczycie za jakiś czas ten filmik, a no ważne, żebyście mogli zerknąć, ale właśnie zapisałam specjalnie, bo jak wiecie, czasami u mnie ludzie komentują, ja odpowiadam i na przykład kasują komentarze, więc on może też skasować ten komentarz, tak? Tym bardziej, że ja odpowiedziałam na ten komentarz i jeszcze go wyróżniłam, przypięłam jego komentarz, żeby właśnie jakby przekazać Wam to, co chcę Wam przekazać. Dobra. Wszystko przeszkadza. Kręcę dla Was filmik pogadankowy. A tutaj do mnie przychodzi. Co Dżinus przychodzi? Kto wie? Starych, pierwotnych gałganów jest coraz mniej, więc postanowiłam, słuchajcie, zrobić ostatni zakup zimowego gałgana. Przychodzi wiosna, już czapki idą precz, to ja wszystkie gałganki właśnie mam, do każdego mam pudełko i sobie... Wow! Boże, jaki piękny kolor. No, powąchaj. Piękne. To jest balerina, słuchajcie. Wow, ale piękny kolor. Taki baby. O, i to są gałgany, słuchajcie. Mam małe lustereczko, które właśnie ścieg, grubość lubię najbardziej. Przepiękne. Dobra. To wracam do kręcenia filmiku, który zobaczycie, wkrótce zobaczycie. Także z Wami w tym vlogu widzę się później. Słuchajcie, balerina przyniosła może nie zimę, ale na pewno śnieg.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly.